Przedstawiamy wam Mleko Mix! Pierwsze na świecie mleko zrobione bez użycia krowy, tylko za pomocą tych dwóch gości!
Kur... Do ja pier... Co? Ja... Co to ja... Co tu się... Co jest?
Weź nie pierdol. Weź nie pierdol, uśmiechnij się i żyj.
Dobra, jak Rosję to powaliło, to idę po to cudo. Poproszę o najlepszy lek dla mnie. Nie to debilu, daj mi nie pierdol.
Czy ktoś powiedział pyszne kropka pe el? Czy ktoś powiedział pyszne kropka pe el?
Ten nie pierdol to na mnie długo nie działa. Dobra, idę coś zjeść, bo przez te reklamy się głodny zrobiłem, ale mleka już pić nie będę.